Na ten moment mieszkańcy gminy Janowice Wielkie czekali blisko 30 lat. W gminie powstanie przedszkole z prawdziwego zdarzenia.
Jest to budynek przeznaczony dla 125 młodych Janowiczan. Budynek z udogodnieniami dla osób niepełnosprawnych, ogrzewanie w oparciu o pompę ciepła, woda, powietrze. W przyszłości chcielibyśmy również wyposażyć jedną z połaci dwuspadowego dachu w instalacje fotowoltaiczne.
Do tej pory maluchy uczyły się w budynku szkoły podstawowej. Brakowało przestrzeni.
Dzieci w nowym przedszkolu będą dużo bardziej bezpieczne, będą miały swoje korytarze, swoją przestrzeń, na której nie będą się spotykały ze starszymi uczniami w czasie przerw.
Plac budowy został już przekazany wykonawcy. Prace ruszyć mają lada dzień. Ich zakończenie planowane jest na koniec 2021 roku. Jak podkreślał wójt gminy Kamil Kowalski, na wyznaczonym terenie powstanie nie tylko budynek.
Obok przedszkola jako kolejny etap będziemy chcieli wybudować nowoczesny plac zabaw, który będzie służył tylko przedszkolakom. Nie będzie potrzeby korzystania z placu zabaw przyszkolnego, nie będzie potrzeby spacerowania na inne place zabaw, które znajdują się na terenie Janowic Wielkich. Będą dzieciaczki w końcu miały zadedykowany tylko sobie bezpieczny, ogrodzony teren.
Koszt inwestycji oszacowany został na 3 750 000 złotych.
Środki na budowę przedszkola będą pochodziły m.in. ze środków pozyskanych z ZIT-u Aglomeracji Jeleniogórskiej w ramach RPO Województwa Dolnośląskiego w wysokości 68,5% wydatków kwalifikowalnych. Pozostałe środki są to środki własne gminy i środki, które gmina uzyskała z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Jeżeli nic się nie zmieni, planowana inwestycja jest bez zaciągania kredytu.
Najmłodsi mieszkańcy gminy Janowice Wielkie będą mogli korzystać z przedszkola od września 2022 roku.